Cześć! Kochani widzowie, witam Was na kolejnym odcinku na moim kanale i na dzisiaj przygotowałam 5 zdrapek po 10 zł, także dzisiaj wkład 50 zł. Kochani, zastanawiałam się nad powrotem do 100 równa się x, ponieważ mam już teraz trochę większą widownię niż wtedy. Ciekawa bym była, jaki byłby teraz odbiór, ale jednak się powstrzymałam. Stwierdziłam, że na razie zobaczę, jakby wypadło na przykład przy połowie wkładu. No i zobaczymy. Może jeśli dzisiaj fajnie wypadnie odcinek, to jednak się zdecyduję, żeby wrócić do serii 100 równa się x. Dajcie znać, co o tym myślicie. A ja już dzisiaj zaczynam. Może od Zodiaka. Dawno go nie drapałam. Zobaczymy, czy dzisiaj coś ciekawego pokażę. Numerek czwarty i szukamy gwiazdki lub księżyca. Mam nadzieję, że cokolwiek się pojawi. Mamy najpierw Ziemię, delfina, teleskop, sputnik, miś, chmura, naczynie, planeta, kompas, portyk, syrena, antena, flaming, jednorożec, żółw, kotwica, słońce. Jest gwiazda. No proszę, jakie zaskoczenie. Już myślałam, że będzie pusto. Jest statek i jeszcze UFO. I sprawdzamy, co jest pod gwiazdką. Zwrot 10 zł. No fajnie. Zera już nie będzie. Dobry początek. I patrzymy, co będzie dalej. Może teraz gruby cash. Numerek 19. Szukamy wygrywających liczb albo świnki lub pliku. Tego pliku jeszcze nie widziałam, więc zobaczymy. 37, 25, 29, 18 i 31.
24, 36, 28, no same oboki na start, 9, 35, szóstka, siódemka, 5, 33, 12, 16, 14, 23, 22, no zapowiada się średnio, ale w Zodiaku też wpadło dopiero pod koniec, więc zobaczymy. Trójka, jedynka, 17, 38 i 15. Także gruby cash niestety pusty. Może teraz bonus 7. Mam numerek 22. Szukamy plików lub siódemek. I patrzymy. Zaczynamy od Biedronki. Jest ananas, chmury, karta, perła, gwiazda, awokado, diament, plecak, rower, kwiat, balsam, klips. No właśnie tego szukaliśmy w grubym cashu, no ale nie było. Arbuz, wiśnie, korona, cytryna. Patrzcie, plik. I patrzcie, też trzecie od końca, tu była gwiazda, to jest plik. No ciekawie to się złożyło. Podkowa i piłka. I co tutaj też dycha? No też dycha. Przeważnie jak jest jeden plik, to dadzą zwrot i spokój. Tutaj też CCC. No to miło, są już dwie wygrane, 20 zł mamy. To co, krzyżówka chyba na koniec. Teraz perły rubiny, numerek 19. Nie drapałam tej zdrapki od premiery, bo wyszła słabo, no i nie miałam ochoty, ale teraz dam jej szansę. Szukamy 34, 14, 16, 21 i 36. Szukamy też naszyjnika albo pierścienia dającego dwukrotność. I co my tutaj mamy? 33 obok, 32, 23, 26, 12, 39, 18, 29, 22, 13, 38, 28, 27, 15 pomiędzy, 37, 35, 17, 11, 24 i 19. No nic się nie zmieniło. Aha, tutaj chyba było w ten sposób. W, W, Z. Dobra. Czyli gruby cash, perły, rubiny puste, a bonus 7 i zodiak wygrane. Te takie poziome, znaczy pionowe wygrane. I teraz została krzyżówka numerek trzeci. W haśle bonusowym Maciej. No i trzymajcie kciuki. Musiałoby wpaść 30 zł, żeby wyszła przynajmniej na 0. I ładnie zaczynamy od A. No, miły początek, oby potem tego nie zepsuli. Może zacznę od tego A i potem już będę drapać po dwie. I na koniec też zostanie do zdrapania jedna. Dobra. A trochę jest. Powiem Wam, że zdrapki kupiłam w miejscu, w którym już dawno nie byłam, bo kupowałam tam często zdrapki jeszcze przed przeprowadzką w lecie, więc dawno tam nie byłam i tam też te właśnie zdrapki bywały szczęśliwe, więc odwiedziłam to miejsce, no i jak widać jest całkiem nieźle. Coś tam już wpadło i patrzymy dalej. D, J. Kolejna literka w bonusie. D, J. No chyba tutaj z tym słabo. OK. D.
I trzecia. Tu jest jedno, tu jest. No ale no nie wiem, na razie nie widzę za dużo. Teraz mamy M i O. Jest kolejna do bonusu. I szukamy O, M, O, M, O, to było D. Tutaj jest Taormina. Ok. Nie za wiele w sumie. O. Patyczkiem też dzisiaj drapię, no bo światło średnio sprzyja i jednak może drapiąc patyczkiem trochę mniej zasłaniam. Przynajmniej mam taką nadzieję. M, O. Kolejne L, L, P. To tych już w bonusie nie ma. L, P. Nie za wiele. L. Epopeja. L też jest. Dalej mamy E i Z. To mamy E tutaj, jeszcze C i I. I będzie bonus, byłoby miło. E, Z. No na górze nie za wiele, o to było A. Tutaj Z, E, E i tutaj. Tutaj mamy pierwsze słowo epopeja. Spoko.
W tej krzyżówce najlepiej zawsze wygrać, w tej trzeciej, bo jest szansa na mnożnik. Na razie więcej nie widzę. Może teraz środkiem przemknę. WT. Jest W, jest pierwsze słowo PAW. No i co? I gdzie są pozostałe? Nie za wiele. Tu jest też pierwsze słowo data. T, T, Taormina. I tutaj seter. Ok. Kolejne to K, K i G. W bonusie nie dokładamy nadal. Szukamy. K, G, Iga. Tutaj, tutaj. No nie za wiele. Zimorodek. O, tutaj by się R przydało mocno. G. Kolejne są U oraz S. No niestety nadal nie przybyło nic do bonusu. S, S, S. Dobra. Jeszcze U. Tutaj S, No R by się naprawdę przydało. Kwesta, drugie słowo. Epopeja i kwesta, no to czekamy, czy wpadnie jeszcze chociaż jedno słowo i będzie jeszcze jedna wygrana zdrapka. Mamy C I. Kurczę, będzie wygrana. Patrzcie, obiad bonusu, mamy bonus. Czy ja w ogóle miałam jakiś bonus na kanale? Nie pamiętam. Nie pamiętam. Fajnie, będzie co najmniej 30 zł dzisiaj wygrane. A, jeszcze I. No to mamy samiec, tu mamy już dwa słowa. C, C, I, I. Kurczę, czyli to miejsce też jest całkiem szczęśliwe. Iga data. Tak jak ostatnio katowane miejsce, które troszeczkę straciło moc. No i co? Tutaj chyba tyle. I szukamy, czy coś przybędzie tutaj. Było U, I, I, I. Dobra. Ostatnia literka. Y. Czy Y coś dołoży? Tutaj raczej nie. Albo nie widzę. No tutaj R zablokowało mnóstwo rzeczy. Też nie widzę, też tylko dwa. I tutaj też nic nie dokładamy. W każdej krzyżówce po dwa słowa, ale mamy Macieja. Patrzymy, co tam jest. <laughs> Jest 30 zł. Kurczę, ale fajny odcinek. E, E. Dobra, fajnie. Fajnie wyszło. Dzisiaj wkład 50 zł. I wygrana to też 50 zł w krzyżówce 30, w Zodiaku 10, bonus 7, 10, 50 na 50. Powiem Wam, że premiera krzyżówki wyszła mi bardzo słabo, a teraz jakoś zaczęła mnie lubić, także cieszę się. I co, mamy 50 na 50, tylko te dwie okazały się puste. No także w sumie nieźle.
Dajcie znać, kochani, czy chcielibyście powrotu 100 równa się x. Jeśli ktoś z Was nie kojarzy, o co chodzi, to odsyłam do wcześniejszych odcinków na moim kanale, żeby zobaczyć, o co w tym wszystkim chodziło. No dzisiaj mamy 50 z 50. Ciekawe, ile by było ze 100. Dobra, jestem bardzo zadowolona z wyniku i mam nadzieję, że Wam też się podobało. Dziękuję za dzisiaj, kochani. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa!